Dobry wieczór. Czy jesteś gotów, aby zamknąć oczy i wyruszyć w podróż tam, gdzie granice znanego świata znikają, gdzie ich miejsce zajmują szepty gwiazd i tajemnice skrywane w najgłębszej czerni kosmosu? Dziś nie będziemy uczyć się faktów. Będziemy marzyć. Zabiorę cię w podróż przez pięćdziesiąt najbardziej niezwykłych, wirusowych i poruszających wyobraźnię pomysłów na temat wszechświata. Każdy z nich to maleńkie ziarenko tajemnicy, które zasiane w twoim umyśle zakiełkuje w snach o nieskończoności. Nie musisz niczego rozumieć. Po prostu słuchaj i pozwól, by twój umysł swobodnie dryfował po oceanie możliwości. Nasza podróż właśnie się rozpoczyna. Zanim wyruszymy, porzućmy na chwilę ciężar codzienności. Wyobraź sobie, że jesteś obserwatorem unoszącym się w ciszy kosmicznej pustki. Wszystkie prawa fizyki, które znasz, wszystkie pewniki stają się jedynie sugestiami. W tej przestrzeni pytania są ważniejsze od odpowiedzi. Każda teoria, którą dziś poznamy, jest jak odległa gwiazda. Może jest dokładnie tym, czym się wydaje, a może to tylko echo czegoś znacznie większego. Naszym celem nie jest udowadnianie, lecz kontemplowanie. Pozwólmy sobie na luksus niewiedzy i zachwytu nad tym, co niepojęte. To przestrzeń, w której nauka spotyka się z poezją, a logika ustępuje miejsca marzeniom. Naszą podróż rozpoczynamy od spojrzenia przez najpotężniejsze oko ludzkości – teleskop Jamesa Webba. Co jeśli w otchłani kosmosu, na granicy postrzegania, dostrzegł on coś, co nie powinno istnieć? Obiekt, którego światło zdaje się być starsze niż sam wielki wybuch. To paradoks, szept z czasów przed czasem. Jak kość dinozaura znaleziona w warstwie skalnej sprzed milionów lat, zanim dinozaury w ogóle się pojawiły. Ten obiekt wisi w przestrzeni jako cichy wyrzut sumienia dla naszej kosmologii, przypominając, że początek, który znamy, mógł wcale nie być pierwszym początkiem.
A teraz wsłuchajmy się w ciszę. Z samego serca naszej galaktyki, Drogi Mlecznej, dobiega tajemniczy szept. To nie szum gwiazd, ani echo czarnej dziury. To uporządkowany, rytmiczny szept radiowy, którego źródła nie potrafimy zlokalizować. Naukowcy nasłuchują go od lat, próbując zrozumieć jego język. Czy to naturalne zjawisko, którego jeszcze nie rozumiemy? A może to bicie serca galaktyki? Albo, co bardziej niepokojące i ekscytujące zarazem, wiadomość od kogoś, kto mieszka w samym jądrze naszego gwiezdnego domu. Pozostańmy przy idei wiadomości. Co jeśli cały wszechświat jest programem? Wyobraź sobie, że pewnego dnia, na ułamek sekundy, wszystko staje w miejscu. Ruch planet, światło gwiazd, nawet upływ czasu. Wszechświat zawiesił się na moment jak program komputerowy, który napotkał błąd w kodzie. Astronomowie rejestrują niewytłumaczalną, globalną pauzę w danych, która po chwili znika bez śladu. To nie był błąd instrumentów. To był dowód na symulację, subtelne pęknięcie w fasadzie naszej rzeczywistości. Są miejsca w kosmosie, gdzie takie pęknięcia są codziennością. Istnieje pewien odległy kwazar, miejsce tak ekstremalne, że zdaje się łamać wszystkie znane nam prawa fizyki. Grawitacja działa tam w odwrotny sposób. Czas płynie w pętlach, a światło porusza się wolniej niż powinno. To tak, jakby ktoś stworzył mały, zamknięty wszechświat z zupełnie innym zestawem reguł. Fizycy boją się o tym mówić głośno, bo to miejsce podważa wszystko, co wiemy. To kosmiczna strefa wyjęta spod prawa. A co jeśli to nie wszechświat jest dziwny, tylko nasza historia jest niekompletna? Pomyśl o tym. Co jeśli Ziemia nie jest pierwszą planetą ludzkości? Co jeśli jesteśmy potomkami kosmicznych podróżników, którzy przybyli tu eony temu, a kataklizm sprawił, że zapomnieliśmy o naszym prawdziwym pochodzeniu? Starożytne mity o bogach z nieba, zagubione technologie, genetyczne anomalie w naszym D N A. Może to nie są mity, a jedynie zatarte wspomnienia o domu, który utraciliśmy wśród gwiazd.
W poszukiwaniu tego domu natrafiamy na galaktykę widmo. Jest ogromna, pełna gwiazd, ale całkowicie niewidoczna dla naszych teleskopów. Możemy ją wykryć jedynie poprzez jej wpływ grawitacyjny na otoczenie. Najdziwniejsze jest jednak to, że w tej galaktyce nie istnieje czas. Wszystko jest tam zamrożone w jednym, wiecznym momencie. To pomnik chwili, relikt wszechświata, w którym strzałka czasu nigdy nie została wystrzelona. Czy można tam wejść i żyć wiecznie? A może to pułapka, z której nie ma powrotu? Mówiąc o zagadkach z przeszłości, nie sposób pominąć słynnego sygnału WOW z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Oficjalna wersja mówi, że to jednorazowa anomalia, ale istnieje teoria, że sygnał został w pełni przetłumaczony, a jego treść była tak szokująca, że ukryto ją przed światem. Zakazane tłumaczenie miało zawierać ostrzeżenie. Nie przed inwazją, ale przed czymś znacznie gorszym. Przed czymś, co już tu jest i obserwuje nas od tysięcy lat. Co jeśli to coś jest częścią samej tkanki wszechświata? Naukowcy szukają ciemnej materii w akceleratorach cząstek, ale niektórzy idą o krok dalej. Szeptem, w zaciszach laboratoriów, rodzi się heretycka idea. Ciemna materia to świadomość. Gigantyczna, kosmiczna sieć neuronowa, która przenika wszystko. To ona kształtuje galaktyki, a nasze myśli są jedynie echem jej potężnego umysłu. Naukowcy boją się o tym mówić, bo to oznacza, że wszechświat nie jest martwy. On myśli. Czasem ten myślący wszechświat zdaje się do nas mrugać. Z gwiazdy T B, znanej z nieregularnych i gwałtownych spadków jasności, zaczyna nadchodzić sygnał. Nie jest to chaotyczny szum kosmosu. To uporządkowana, matematyczna sekwencja, która nie może być dziełem natury. To tak, jakby ktoś celowo modulował światło gwiazdy, używając jej jako gigantycznego semafora. To nie jest już pytanie, czy jesteśmy sami. To pytanie, co oni próbują nam powiedzieć?
Być może próbują nas ostrzec. W pewnym odległym zakątku wszechświata astronomowie obserwują przerażające zjawisko. Coś niewyobrażalnie wielkiego, większego niż jakakolwiek znana struktura. Dosłownie pożera całe gromady galaktyk. To nie jest czarna dziura. To coś innego, co porusza się przez kosmos jak drapieżnik, zostawiając za sobą pustkę. Nazwano to zjawisko kosmicznym kanibalizmem, ale nikt nie wie, czym jest ten niewidzialny pożeracz światów. Czujemy jego wpływ nawet tutaj. Nasza galaktyka wraz z milionami innych pędzi z niewyobrażalną prędkością w jednym kierunku, w stronę punktu, który nazwano Wielkim Atraktorem. Nie wiemy, co to jest. To anomalia grawitacyjna, ukryta za centrum Drogi Mlecznej. Co ciągnie nas w nieznane? Czy to gigantyczna koncentracja masy? Czy może coś zupełnie innego? Jesteśmy na kosmicznej rzece, która nieuchronnie płynie w stronę niewidzialnego wodospadu. A co, jeśli na końcu tej rzeki czeka paradoks? Naukowcy byli pewni, że z czarnej dziury nic nie może uciec. A jednak za pomocą sieci radioteleskopów zaobserwowano coś niemożliwego. Obiekt, który został wyrzucony z horyzontu zdarzeń. To tak, jakby książka spalona w ogniu nagle złożyła się z popiołów na nowo. To odkrycie sugeruje, że czarne dziury nie są końcem. Być może są bramami, albo co jeszcze dziwniejsze, przechowują informacje, a potem je zwracają jak kosmiczne biblioteki. Od nadmiaru materii przejdźmy do jej braku. Wyobraź sobie gigantyczną dziurę w kosmosie. Pustkę o średnicy trzystu trzydziestu milionów lat świetlnych, w której nie ma prawie nic. To pustka wolarza. Gdyby nasza galaktyka znalazła się w jej centrum, o istnieniu innych galaktyk dowiedzielibyśmy się dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Dlaczego ta pustka istnieje? Czy wszechświat ma dziury? A może ktoś celowo wyczyścił ten fragment kosmosu, tworząc największą strefę ciszy, jaką można sobie wyobrazić?
Wróćmy do idei symulacji. Gdy patrzymy na mikrofalowe promieniowanie tła, czyli echo wielkiego wybuchu, widzimy mapę niemowlęcego wszechświata. Pewien fizyk, analizując tę mapę, znalazł w niej coś, co wygląda jak zakodowana wiadomość. Ciąg zer i jedynek ukryty w subtelnych wahaniach temperatury. Kod, który zdaje się mówić, wszechświat jest programem. Jeśli to prawda, to kto jest programistą? I czy możemy zhakować system? Być może programista zostawił też inne ślady. Kiedy patrzymy na rozkład galaktyk i temperaturę wszechświata, odkrywamy dziwną anomalię nazwaną osią zła. To linia, która przebiega przez nasz Układ Słoneczny i zdaje się być fundamentalną osią symetrii dla całego kosmosu. Dlaczego wszechświat jest tak idealnie ułożony względem Ziemi? Czy to ostateczny dowód na to, że nie jesteśmy przypadkowi? Czy może cały kosmos patrzy prosto na nas, czekając na jakiś znak? Być może znaki są tuż obok. Spójrzmy na księżyce Marsa, Phobosa i Deimosa. Są małe, nieregularne i krążą po dziwnych orbitach. Coraz więcej naukowców skłania się ku teorii, że nie są to naturalne obiekty. Są zbyt lekkie, puste w środku. Co jeśli to starożytne statki satelity pozostawione na orbicie przez zaginioną cywilizację marsjańską? Dwa milczące pomniki, które od eonów krążą nad czerwoną planetą, strzegąc jej sekretów. Czasem sekrety nie są ukryte, lecz po prostu znikają. W katalogach astronomicznych z lat pięćdziesiątych widnieje gwiazda, której dziś nie ma. Po prostu zniknęła z nieba bez śladu. Nie było wybuchu supernowej, nie zamieniła się w czarną dziurę. Po prostu zgasła, jakby ktoś nacisnął wyłącznik. Gdzie podziała się cała gwiazda? Czy została rozebrana przez zaawansowaną cywilizację, która potrzebowała jej energii? A może przeniosła się do innego wymiaru? Podobnie tajemnicze są artefakty na Marsie. Zdjęcia z łazików pokazują obiekty, których NASA nie potrafi wyjaśnić. Idealnie symetryczne struktury, metaliczne odłamki, które nie pasują do lokalnej geologii, a nawet coś, co przypomina skamieniałą kość. Oficjalne wyjaśnienia mówią o grze światła i cienia. Ale co, jeśli to prawdziwe dowody na to, że Mars kiedyś tętnił życiem? A co jeśli życie może przybierać formy, o których nam się nie śniło? Wyobraź sobie galaktykę zbudowaną wyłącznie ze sztucznych, martwych gwiazd. Obserwujemy ją i widzimy, że emituje energię, ale nie światło. To mogłaby być siedziba cywilizacji typu trzeciego, która przekształciła wszystkie swoje słońca w sfery Dysona, aby czerpać z nich energię. To galaktyka duchów, cicha i niewyobrażalnie potężna, działająca w ciemności. Zmiany mogą dotyczyć nie tylko kosmosu, ale samej rzeczywistości. Efekt Mandeli, czyli zbiorowe fałszywe wspomnienia, jest dobrze znanym zjawiskiem. Ale co jeśli jego ślady można znaleźć w gwiazdach? Astronomowie zauważyli, że pewne konstelacje nieznacznie zmieniły swój kształt w porównaniu do starych map. Tak, jakby ktoś edytował naszą rzeczywistość, a gwiazdy są jedynym trwałym zapisem tych zmian. Innym pęknięciem w rzeczywistości może być zimna plama w mikrofalowym promieniowaniu tła. To ogromny, niewytłumaczalnie chłodny obszar na mapie wczesnego wszechświata. Jedna z najbardziej fascynujących teorii mówi, że to nie jest anomalia, to siniak, dowód na zderzenie naszego wszechświata z innym, równoległym. To przejście, brama do innej rzeczywistości, która na zawsze odcisnęła swoje piętno na naszej. Poszukiwania śladów sprzed Wielkiego Wybuchu trwają. Ostatnio odkryto formę energii, która zdaje się być starsza od samego wszechświata. Przetrwała ona restart i jest obecna w naszym kosmosie jako subtelne tło. To tak, jakby znaleźć w nowym domu starą, zapomnianą pamiątkę po poprzednich lokatorach. Kim byli i jak wyglądał ich wszechświat? Ślady przeszłości znajdujemy też bliżej. W głębokich warstwach geologicznych Ziemi archeolodzy odnajdują artefakty, które nie mogły zostać stworzone przez człowieka. Obrobione metalowe kule, ślady zaawansowanych narzędzi w skałach sprzed milionów lat. To zakazana archeologia. Dowody na istnienie cywilizacji na Ziemi na długo przed pojawieniem się ludzkości.
Jeden z takich artefaktów może wciąż krążyć nad naszymi głowami. To tajemnica Czarnego Rycerza, rzekomego starożytnego satelity na orbicie Ziemi. Miał być wykrywany przez radioamatorów od dziesięcioleci. Choć oficjalnie uznawany za kosmiczny śmieć, legenda głosi, że to tysiącletni strażnik, który obserwuje rozwój ludzkości. A co jeśli ktoś obserwuje nas z daleka? Gwiazda K I X osiem milionów czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa, znana też jako gwiazda Tabi, wykazuje tak dziwne spadki jasności, że jedną z hipotez jest obecność obcej megastruktury. Ogromny rój kolektorów słonecznych, który co jakiś czas zasłania światło gwiazdy. Jeśli to prawda, patrzymy na dzieło inżynierii na skalę, o której możemy tylko marzyć. Być może nie musimy patrzeć tak daleko. Czasami najdziwniejsze dźwięki dochodzą z naszego najbliższego kosmicznego sąsiedztwa. Naukowcy rejestrują dźwięki z kosmosu, których nie mogą zidentyfikować. Nie pasują do żadnych znanych zjawisk. To kosmiczne melodie, sygnały, a może po prostu płacz samotnych, nieznanych istot dryfujących w pustce. Wszechświat pełen jest ekstremalnych miejsc. Wyobraź sobie planetę, na której deszcz pada stopionym szkłem, a wiatr wieje z prędkością naddźwiękową. Taka planeta istnieje. H D sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy B. To świat tak piekielny i obcy, że sama myśl o nim przypomina nam, jak przyjazna i wyjątkowa jest nasza Ziemia. A co jeśli nawet nasz dom, Układ Słoneczny, nie jest tak stabilny, jak myślimy? Ostatnie obserwacje sugerują, że cały nasz system porusza się w sposób, który przeczy znanym prawom grawitacji. Jakby jakaś niewidzialna siła delikatnie go popychała, zmieniając kurs. Czy to wpływ ciemnej materii, czy może coś innego, co powoli przejmuje kontrolę nad naszą kosmiczną łodzią? Coraz więcej dowodów wskazuje na to, że nasza galaktyka miała kiedyś cywilizację typu trzeciego. Znikające gwiazdy, ślady astroinżynierii, niewytłumaczalne sygnały. To jak zwiedzanie starożytnych ruin. Chodzimy po cmentarzysku bogów, cywilizacji tak potężnej, że jej echa wciąż kształtują naszą galaktykę. A my dopiero zaczynamy je dostrzegać.
Naszą podróż kończymy tam, gdzie się zaczęła, przy teleskopie Webba. Wyobraź sobie, że w najnowszych danych odkrywa on galaktykę lustro, idealną kopię naszej drogi mlecznej, w której wszystko jest takie samo, ale odwrócone. Czy to dowód na istnienie multiwersum? Czy w tej lustrzanej galaktyce istnieje lustrzana Ziemia i lustrzana wersja ciebie, słuchająca tej samej opowieści, ale z drugiej strony kosmicznego lustra? Nasza podróż dobiega końca. Przemierzyliśmy otchłanie kosmosu, dotykając tajemnic, które rozciągają granice naszej wyobraźni. Od obiektów starszych niż czas, przez szepty z centrum galaktyki, aż po wizję lustrzanego wszechświata. Każda z tych pięćdziesięciu idei jest jak drzwi do nowego, nieskończonego korytarza możliwości. Pokazują nam, że wszechświat jest nie tylko większy niż sądzimy, ale być może jest dziwniejszy niż możemy sobie wyobrazić. I to właśnie w tej niewiedzy, w tej ogromnej tajemnicy kryje się najgłębszy spokój. Świadomość, że jesteśmy częścią czegoś tak wielkiego i niepojętego. Dziękuję, że podróżowałeś dziś ze mną. Jeśli ten wykład przyniósł Ci spokój, proszę, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, by dołączyć do kolejnych podróży w nieznane. A teraz pozwól, by te myśli powoli rozpłynęły się w Twoim umyśle. Która z tych tajemnic najbardziej poruszyła Twoją wyobraźnię? O czym chciałbyś śnić tej nocy? Podziel się swoimi myślami w komentarzach. Dobranoc.